Jest drugi liniak, światełko. Poprosimy. Ale kurwa ładny. Szok. No niezły kolego jesteś. Ja pierdzielę, niezły. Niezła sztanga, kurde. Powolutku. Delikatnie. Idziemy na wagę, tak kolego? Ładny gips. <clears throat> No bracie, nieźle. Dawno nie miałem takiego lina chyba. Kto wie, czy to czasem nie mój rekord. <clears throat> Zaraz, spokojnie, spokojnie. Dostałeś troszkę wody. No ładny jest, ładny jest. Co my tu mamy? Na wadze. 3800. <clears throat> Tak. No nieźle, kurwa, 3800. <clears throat> No, zmierzymy jeszcze i zmierzymy go na drugim temacie. Polejemy kolegę. Niezła sztanga. <clears throat> 3800. Dobra, może nie będziemy cię tu męczyć, tylko tak cię zmierzymy. O kurwa, w granicach mojego rekordu. Czyli będziemy tutaj męczyć, kolego. A nie. 50 rekordu nie będzie. Nie, muszę cię wyjąć, kolego, bo nie dam rady. Nie dam rady. Ale ja pierdolę, jaki ciężki w takim razie. 52 cm. 52 cm. Ładna sztuka. Zobaczymy na tej wadze, ile to tutaj. 52. Co jest do cholery? 4300. <coughs> No nieźle. <coughs> Powolutku. No nie w tę stronę. Ładny.
No hura, drugi w tym sezonie. Zajebiście. Podczas odczepiania urwałem sobie, kurczę, ten. Urwałem sobie tą igłę od haczyka, także gdzie ja to kurwa mam? Tu w tym foksiku chyba. Ta, w tym. Także trzeba dokonać wymiany. <clears throat> No fajnie, 53 cm. No wicha tutaj 53 cm. No tak to wygląda przypon do wymiany. 53 cm, wagę sobie obliczę. No szkoda, myślałem, że 56. <laughs> Mój rekord 55 lina, także... Ale zajebisty, fajny, fajny, 53 cm. Ładna knaga. Miałem nadzieję, że będzie powyżej 55, ale niestety. Okej, super. Trochę przysnąłem i wybudził mnie. Szczury znowu chodzą, ale już szczury mnie nie interesują dzisiaj. Mogą mnie męczyć nadal, bo jest ładna ryba. Także widzimy się przy następnej ewentualnie. A jak nie złapię, to i tak jestem zadowolony. Wszystko super. Super, super, super. Tu robię sobie, to naprawiam, ale nie powiedziałem na co. Na masło. Po prostu masło. To są te 8-10. Założyłem tutaj mniejsze masełko. Cześć, witam. Kilka minut po piątej. Ostatni raz zmiana zestawów. Zamieniamy je na nowe. Posiedzę jeszcze z godzinkę. No i uciekam do domu. W końcu to Wielkanoc. <clears throat> Trzeba powoli się przemycić do domu. <laughs> I kąpiel, przebranie. No i usiąść do uroczystego śniadania wielkanocnego. Wyprawę uznaję za udaną. Jeden lin 53 cm, także jest to chyba drugi ex aequo pod względem wielkości lin w moim życiu. Jestem bardzo zadowolony, mimo że troszkę przemarzłem. Nie były jakieś minusy, ale 1-2 stopnie były godzinę temu.
Myślę, że jestem, wiem, że jestem zadowolony. Nie myślę. Także przy tej okazji chciałbym życzyć Wam zdrowych, wesołych świąt Wielkiej Nocy. Oczywiście nie tylko w życiu prywatnym wszystkiego dobrego, ale również tej największej upragnionej ryby. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam, cześć.